Czas, linie czasu, statki kosmiczne i Twój umysł. Materiał z kanału Swaruu Officiel, opublikowany 26 maja 2023 roku. Witajcie, dziękuję, że ponownie do mnie dołączyliście. Mam nadzieję, że wszyscy macie się bardzo dobrze. Jestem Mari. W tym filmie wyjaśnię, jak działają podróże w czasie i linie czasu oraz w jaki sposób statek naśladuje w tym celu świadomość i umysł człowieka. Najbardziej rozpowszechniona koncepcja lub idea na temat tego, czym jest linia czasu, jest następująca. Czas na Ziemi postrzegany jest w sposób liniowy, jak strzałka poruszająca się od przeszłości do teraźniejszości i do przyszłości, zawsze w jednym kierunku, do przodu. To, co nazywamy linią czasu, to sekwencja wydarzeń na tej linii, gdzie wydarzenia z przeszłości definiują teraźniejszość, a z kolei sytuacja w teraźniejszości definiuje, jaka będzie przyszłość. Będąc w teraźniejszości, podmiot, czyli osoba obdarzona świadomością, staje przed szeregiem potencjalnych wyborów, z których wszystkie są definiowane przez sytuację z przeszłości, a przyszłość, która nadejdzie, będzie wynikiem wyborów dokonanych przez podmiot z własnej woli w ramach ograniczonego zakresu możliwych wyborów. Gdy podmiot doświadcza czasu w linii czasu, będzie doświadczać zestawu następujących po sobie wydarzeń, które, gdy już wystąpią, nie mogą zostać zmienione ani odwrócone, a w teraźniejszości musi wybierać pomiędzy różnymi seriami potencjalnych przyszłych wydarzeń, z których wszystkie opierają się na obecnej sytuacji podmiotu i są przez tę sytuację ograniczone. Nazywa się to linią czasu, ale można to również zdefiniować jako serię dynamicznie powiązanych ze sobą wydarzeń, które następują po sobie w określonej kolejności i które mogą prowadzić do zapadającego w pamięć wydarzenia finalnego. Gdy obserwujemy potencjalną linię lub serię wydarzeń, które mają nastąpić w przyszłości, będą wśród nich takie, które doprowadzą do pozytywnego i bardziej pożądanego zestawu rezultatów oraz takie, które doprowadzą do rezultatów bardziej negatywnych. Wszystko w zależności od wyborów, jakich dokona podmiot, a te z kolei będą bezpośrednio zależały od poziomu jego świadomości.
Stąd właśnie wywodzi się idea czy koncepcja pozytywnych i negatywnych linii czasu. Kiedy dwie lub więcej osób postrzega tę samą linię i serię wydarzeń, mówi się, że dzielą one wspólną linię czasu. Chociaż żadne dwie osoby czy też dwa punkty świadomości nigdy nie mogą współdzielić dokładnie tej samej linii czasu, mogą one doświadczać takiej, która ogólnie i pod względem wystarczająco dużych, istotnych wydarzeń może być taka sama dla nich wszystkich. Dzieje się tak dlatego, że te dwie lub więcej osób mają tę samą podstawową częstotliwość i wibrację. Nazywamy to również porozumieniami percepcyjnymi. Wszystko, co istnieje, jest energią, a energia płynie i nieustannie ulega transformacjom. Materia i energia manifestowane są przez świadomość jednej lub więcej istot mających silne połączenie ze źródłem. Tak więc nie ma materii jako takiej i nie ma energii w żadnej wyizolowanej formie, ponieważ są one tylko iluzją i percepcją w umyśle źródła. I dotyczy to również umysłów wszystkich holograficznych fragmentów źródła, które nazywamy ludźmi, a którzy ponownie są źródłem samym w sobie. Jak wyjaśniłam w jednym z moich pierwszych filmów zatytułowanych Świadomość, Jedność, Grawitacja i Numeryczny Wszechświat, każda najmniejsza drobina materii, od atomów i cząsteczek po całe galaktyki i dalej, ma specyficzną wibrację, która definiuje ją i jej dokładny punkt lub lokalizację w energetycznym matriksie. Natomiast przez matriks energetyczny rozumiem dowolną sferę, każde miejsce, które nazywamy naszą rzeczywistością, tą rzeczywistością, której doświadczamy każdego dnia. Ta specyficzna wibracja jest harmoniką częstotliwości, jak już wielokrotnie opisywałam. W odniesieniu do linii czasu jest to numerycznie reprezentowana sekwencja wewnątrz tego energetycznego matrixa, odzwierciedlająca efekty przesuwania się czasu do przodu. Krótko mówiąc, wszystko jest energią, a cała energia manifestowana jest przez świadomość, przez świadomą osobę czy też istotę. Energia ta zmienia się w czasie i może być wykrywana i przedstawiana jako wartości numeryczne, podobnie jak jednostki miary.
Tak więc każdemu istniejącemu obiektowi przypisana jest wartość numeryczna, która określa jego charakterystykę i lokalizację w obrębie egzystencjalnej sfery lub rzeczywistości. W ten sam sposób grupa obiektów w jakiejś lokalizacji i sama lokalizacja również będą reprezentowane przez wartości liczbowe, które określają ilość energii posiadanej przez każdy punkt lub obiekt. Im cięższy i masywniejszy jest obiekt, tym więcej zawiera energii i tym wyższą będzie miał wartość liczbową. Podobnie jak obiekty i lokalizacje, również sytuacje mają częstotliwość, która je reprezentuje. Sytuacja dynamiczna to seria wydarzeń, które zachodzą sekwencyjnie wewnątrz korytarza czasowego, gdzie wartość numeryczna danej lokalizacji zmienia się w określonej sekwencji, tworząc ruch definiujący tę sytuację. Tak więc każda sytuacja jest animacją zestawu stałych grup obiektów w danej lokalizacji, która zachodzi w sposób matematycznie doskonały. Dlatego też, używając równań, można bardzo precyzyjnie przewidzieć każdy wynik w obrębie tego ruchu. Wszystko, co istnieje oprócz świadomości, jest energią, dlatego można ją zmierzyć, a zatem również przypisać jej wartość liczbową. A więc wracając do linii czasu, można ją przedstawić jako serię liczb, których wartość zmienia się w czasie, a tym, kto to dyktuje i kontroluje, jest świadomy obserwator. Każdy punkt na dowolnej linii czasu ma swoją unikalną częstotliwość sytuacyjną oraz unikalny adres numeryczny. Każdy ułamek sekundy zamrożony w dowolnym punkcie linii czasu jest oznaczony niepowtarzalną i unikalną liczbą i nie będzie on animowany, nie będzie poruszał się sekwencyjnie wewnątrz ram czasowych albo też z jakąkolwiek prędkością w czasie, dopóki coś posiadającego świadomość nie zacznie go obserwować. To obserwator zdecyduje, jak interpretować tę energię oraz jaką będzie ona miała wartość i znaczenie. Kolejny punkt. Wszystkie myśli w Twojej świadomości, wszystkie Twoje emocje i to, jak je interpretujesz, również są częstotliwościami i również można je zmierzyć i przypisać im liczbową wartość energii. Tak więc wszystkie Twoje idee, myśli, emocje, pragnienia i potrzeby są energią, a energia ta wraz z nimi nieustannie się zmienia.
Tak samo jak jesteś tym, co manifestujesz, a nie, że manifestujesz to, co chcesz, tak samo cały Twój świat, Twoja rzeczywistość, której doświadczasz i wszystko w niej istniejące jest Tobą. I tak naprawdę nie manifestujesz tego obiektywnie. To, co dzieje się w Twojej rzeczywistości i w Twoim życiu, to Twoje doświadczanie siebie i tego, czym jesteś. Jesteś swoimi myślami, ideami, emocjami, pragnieniami i potrzebami. Dlatego kiedy zmienisz wartości, które im przypisujesz i sposób, w jaki je interpretujesz, zmienisz swoją częstotliwość i wibrację, a to zmieni matematycznie precyzyjną serię wartości energii, które definiują, kim jesteś, zmieniając tym samym kierunek Twojej linii czasu. Jak wyjaśniłam powyżej, jesteś serią konkretnych wartości energetycznych, które powiązane są ze sobą w matematycznie precyzyjny, sekwencyjny sposób. Twoja obecna sytuacja w życiu, Twoje myśli i wszystko, co Cię definiuje, to zbiór wartości, które zdeterminują, gdzie i w jakim kierunku pójdziesz dalej. I można to obliczyć i przewidzieć z matematyczną precyzją. Każda Twoja myśl jest energią i ma określoną wartość liczbową. Osobno nie są one ani dobre, ani złe, ale liczbowa wartość ich wibracji będzie matematycznie oddziaływać z innymi czynnikami wokół Ciebie, z czynnikami, które determinują Twoją aktualną sytuację w dniu dzisiejszym i ogólnie w życiu, i wszystkie one sumują się, dając Ci taki lub inny wynik, który może, ale nie musi być tym, czego chcesz. I zawsze dzieje się to z matematyczną precyzją. Każdy zestaw częstotliwości myśli, które determinują Twoją osobistą wibrację, da Ci określony wynik. Dlatego musisz uważać na swoje wibracje i swoją częstotliwość, ponieważ te negatywne będą matematycznie prowadzić Cię do niepożądanych sytuacji. Pamiętaj, że w swoim życiu doświadczasz tego, czym jesteś, a nie tego, czego chcesz, więc możesz być sytuacją, której nie chcesz i dlatego jej doświadczasz. To Ty jesteś sytuacją.
Natomiast utrzymywanie pozytywnego i kochającego nastawienia, pełnego wdzięczności i miłych uczuć poprowadzi cię w tak samo matematycznie precyzyjny sposób do przyjemniejszych i bardziej pożądanych rezultatów. Bądź więc tym, czego chcesz. I pamiętaj, że jest to całkiem w porządku czasami czuć się przygnębionym i że nie oznacza to, iż od razu jesteś kompatybilny ze złymi wydarzeniami. Chociaż czy ci się to podoba, czy nie, takie uczucie samo w sobie jest niepożądanym rezultatem i utrzymywanie go zbyt długo może jedynie umieścić cię w takiej linii czasu i poprowadzić w takim kierunku, którego nie chcesz. Na Ziemi, tak jak gdziekolwiek indziej, linie czasu są współdzielone przez ludzi, którzy posiadają podobne porozumienia percepcyjne i są one kształtowane i ukierunkowywane zarówno w sposób zbiorowy, jak i jednostkowy przez percepcję istot, które ich doświadczają. Ludzie utrzymujący wysokie wibracje będą mieli znacznie silniejszy wpływ na pole energetyczne kształtujące tę rzeczywistość, po prostu dlatego, że ilość energii generowanej przez wysoką częstotliwość jest wykładniczo wyższa niż jest to w przypadku niskiej częstotliwości. Dlatego osoby o wysokiej częstotliwości będą wpływać na obszar rzeczywistości, w której się znajdują, w znacznie silniejszy sposób niż osoby o niskiej częstotliwości. Sposób, w jaki kształtowana jest rzeczywistość i jej linia czasu, nie jest demokracją. Jest to matematyczna dynamika energii, a zatem najsilniejsi ludzie to ci, którzy będą wpływać na swoją rzeczywistość w najsilniejszy sposób, wprost proporcjonalny do swojej częstotliwości i jej stabilności. Ale nie chodzi tylko o sytuacje, które liczą się tak, jakby miały stałą wartość. Najważniejszy jest sposób, w jaki każdy z nas odbiera i interpretuje te sytuacje, ponieważ niepożądane wydarzenia zawsze będą pojawiać się w naszym życiu. Tak więc najbardziej liczy się sposób, w jaki je postrzegamy i ważność, jaką im nadajemy. Silne i stałe utrzymywanie myśli pełnych frustracji, złości i pretensji da jedynie takie wartości matematyczne, których wynik poprowadzi Twój dzień i Twoje życie w negatywnym kierunku.
Kiedy nadajesz czemuś uciążliwemu zbyt dużą wartość, to rośnie i staje się jeszcze większym problemem. Ale jeśli twoja uwaga silnie skupi się na czymś innym, wówczas ta uciążliwa rzecz straci na wartości, stanie się nieistotna i może całkowicie zniknąć z twojej rzeczywistości. To twoja świadomość, umysł i myśli nadają matematyczne wartości formule, która wygeneruje wynik. Ty więc decydujesz, jaki będzie ten wynik. Jak właśnie opisałam, cała rzeczywistość zbudowana jest z energii, a energia ta ma konkretne wartości liczbowe, które można zmapować i wprowadzić do komputera. Nie tylko po to, aby przewidywać wyniki, ale również po to, aby je kontrolować. Podobnie jak Twój umysł formuje i matematycznie kształtuje Twoją rzeczywistość, statek kosmiczny również może wykorzystać tę samą zasadę do nawigowania w przestrzeni i w czasie. Statek wyposażony w odpowiednią technologię zamyka siebie i wszystko, co ma wewnątrz, w wysokoenergetycznym, toroidalnym polu, które naśladuje świadomy umysł, zmieniając wartości wibracyjne energii każdego ze swych komponentów oraz wszystkich znajdujących się wewnątrz osób, dzięki czemu stają się one kompatybilne z miejscem docelowym. Wszystko to odbywa się przy wykorzystaniu mapy znajdującej się w komputerze nawigacyjnym. Jak wyjaśniłam powyżej, każda pojedyncza sytuacja i miejsce w czasie posiada konkretny zestaw wartości numerycznych, które reprezentują częstotliwość i dynamikę energetyczną tego miejsca lub sytuacji. Kiedy statek narzuca sobie dokładnie tę częstotliwość, staje się kompatybilny z tym miejscem lub sytuacją, automatycznie przenosząc siebie i wszystkie znajdujące się w nim osoby do tego dokładnego miejsca docelowego. Ponieważ wszystko jest numeryczną mapą energii, dla statku kosmicznego jest dokładnie tym samym cofnięcie się w czasie lub też przeniesienie się z jednego miejsca lub lokalizacji do drugiego. Do poruszania się w przestrzeni potrzebne jest tyle samo energii, co do poruszania się w czasie i tyle samo energii potrzebne jest do cofnięcia się w czasie o jeden dzień, co i o 1000 lat.
Podróż w czasie i podróż w hiperprzestrzeni to dokładnie to samo. Jedyną rzeczą, która się zmienia, jest żądane miejsce docelowe, ale podróż, czyli w tym przypadku przeniesienie się w czasie, czyli w kiedy, odbywa się w tej samej logicznej sekwencji czasu, co w przypadku zwykłego przeniesienia się z punktu A do punktu B. Ustawiając żądany cel podróży w komputerze nawigacyjnym statku kosmicznego, musisz nie tylko wskazać, dokąd chcesz się udać, ale także kiedy chcesz dotrzeć do celu. Gdy ustawiasz swój nawigacyjny komputer, będąc w punkcie A, komputer zapyta cię, dokąd chcesz się udać i kiedy chcesz przybyć do punktu B. Technicznie rzecz biorąc, dla zaawansowanych cywilizacji międzygwiezdnych podróże w czasie wcale nie są trudne, są po prostu częścią nawigacji w hiperprzestrzeni. Hiperprzestrzeń i podróże w czasie to w zasadzie to samo. To również dlatego podróż na odległość 422 lat świetlnych może zająć tylko kilka minut. Można to zinterpretować jako poruszanie się z prędkością o wiele większą niż światło, albo w ten sposób, że pokonanie tej odległości zajmuje statkowi kilkaset lat, a następnie cofa się on w czasie, dzięki czemu w percepcji jego załogi podróż trwa zaledwie kilka minut lub godzin. Obie te wersje są poprawnymi interpretacjami tego, co dzieje się podczas podróży w hiperprzestrzeni, podróży poza wszelkim czasem i przestrzenią, a więc w eterze. Podróżowanie w czasie samo w sobie i przy tak wysokim poziomie technologii nie jest żadnym wyzwaniem. Nie na tym polega problem z podróżami w czasie. To, co jest dużym problemem, to wszystkie etyczne implikacje takich podróży, ponieważ mogą one prowadzić do bardzo destrukcyjnych skutków zarówno dla podróżników, jak i dla ludzi, którzy ich otaczają. Ale to już temat na inny film. W ten sam sposób, w jaki statek może podróżować z jednej linii czasu do drugiej lub do tyłu i do przodu w czasie, to samo może też zrobić każda czująca i świadoma istota z silnym połączeniem ze źródłem, przynajmniej teoretycznie, chociaż istnieją potwierdzone przypadki osób, którym udało się to osiągnąć, używając jedynie własnego umysłu. Sztuka polega na tym, aby być bardzo konsekwentnym w utrzymywaniu swojej częstotliwości i w swoim skupieniu, choć podróżowanie w czasie za pomocą wyłącznie swojego umysłu może być bardzo trudne do osiągnięcia.
To, co można łatwiej osiągnąć, to sterowanie i kierowanie naszym życiem w o wiele korzystniejszym kierunku przy użyciu naszych wibracji i jasno określając, czego chcemy, a czego nie chcemy, stając się teraz tym, czym chcemy być, ale nie jedynie jako plan w jakiejś odległej przyszłości. Dziękuję za obejrzenie mojego filmu oraz za polubienia i subskrypcję. Bardzo to doceniam. Dbajcie o siebie, moi przyjaciele, i mam nadzieję, że zobaczymy się tutaj następnym razem. Z wielką miłością, wasza przyjaciółka Marie. Tłumaczyła Agnieszka. Czytała Kasia. Zrealizowano dla kanału Agencja Kosmiczna.